Nice.
Wyglądamy jak absolutni debile.
Nie, jak absolutne kozaki. Ej, w ogóle tam z tyłu jest autobus, zapierdalamy go jeszcze, czy nie?
Tak.
No jest. Nawet nie ogarnię, co go hitnęło. O kurwa, rozpędzamy się, ty!
Moblik. Ja
<laughs> Stoisz, kurwa, stoisz, łapy! Nie no co ty? O kurwa, ty! Nie, no niestety, ni chujot.
Możesz górą wskoczyć.
<gasps> Jedziesz!
Jadę, kurwa!
O kurwa! O ja pierdolę, ty! Popatrz!
Balans, balans!
<laughs> O, no i zajebiście. O kurwa, wysiadaj! Wysiadaj!
Nie da się.
Jak to? No co ty pierdolisz, że ból, ból, ból zrobisz? No weź!
Nie robię ból, ból, ból.
A. To co zrobimy z tym faktem?
Co?